Dwa przeklęte lata. Dwa przeklęte lata czekania. No i tak jak w Tesco miał być taniej, to i tak musiałem zapłacić 70 zł za tego fixa. No ale trudno, mam go. Trzymam w swoich prawdziwych ejoplowych ręcach. <clears throat> I szczerze mówiąc, warto było czekać. Warto było czekać na Combiner Wars. Witam Was, ja jestem Ejopl Lewandowski i dzisiaj będę recenzował Rooka z podgrupy Protectobots. <clears throat> O ile początkowo chciałem zabrać sobie Menasora z tej serii, o ile teraz chyba raczej zbiorę kilka losowych figurek i zrobię własnego kombajnera. O, już wiem. Zrobię Ejopla kombajnera. Ja wracając do figurki, może <clears throat> Rook to nowy Protectobot, wcześniej, którego miejsce wcześniej zastępował Groove. To zmienił się w motocykl. O <clears throat> ile no <clears throat> myślę, że usunięcie Groove'a było średnim pomysłem, tak już nowy członek zdecydowanie zasługiwałby w ogóle się pojawić. <clears throat> Rook transformuje się w opancerzony pojazd, który jest niezbyt duży, ale później się tym zajmiemy. I cały skrzy się od <clears throat> takich elementów jak napis SWAT, Police, bardzo dużo niebieskiej farby, co mnie bardzo cieszy, a także innych wstawek, między innymi srebrnych i żółtych. <clears throat> Tutaj akurat nie, co jest trochę ironiczne, o wiele łatwiej zobaczyć to przez kamerę niż na własnych oczach żółte światła. I ciężko stwierdzić, na pewno nierozwiązaną zagadką <clears throat> wielu Transformerów <clears throat> będzie też to, gdzie znajduje się konkretnie kokpit. Tutaj mamy jakieś srebrne stawki, które sugerowałyby okna, ale tutaj jednocześnie mamy jakiś otwór, plus jeszcze tutaj są jakieś takie ala drzwi. No nie wiadomo. <clears throat> Warto też wspomnieć, że można go dozbroić, między innymi w ten element dołączony do każdego deluxa z tej serii. Znaczy pod warunkiem, że może on się łączyć z innymi figurkami. Ja zwykle przyczepiam to tu, a główna broń Rooka przypomniał mi na myśl połączenie mechanicznego ramienia <clears throat> z działem naprawczym z War for Cybertron. I po połączeniu tego naprawdę to jest po prostu, tryb ten wygląda po prostu świetnie. <clears throat> Ta wieżyczka napiernicza rakietami, a ta leczy <clears throat> pobocznych, no, sprzymierzeńców tego bohatera.
<clears throat> Wspomniałem, że figurka jest dość mała. Swoją drogą całkiem ładnie się kręci na swoich <clears throat> tych sześciu kółkach, ale na drewnianej podłodze jakoś średnio to szło. A tak jak tutaj mamy porównanie z fallbackiem, z Reveal the Shield. Trzeba przyznać, figurka jest zdecydowanie mniejsza <clears throat> od swojego o wiele starszego <clears throat> kuzyna. Swoją drogą mam tutaj już bardzo ładny znaczek Autobotów, który jest srebrną naklejką, na którym jest nadrukowane czerwone elementy, żeby właśnie tworzyły to logo. Farba w niektórych miejscach <clears throat> słabo przylega, odpada. Przede wszystkim tutaj, na tym porcie, mniej więcej w tym miejscu, bardzo odpada mi farba, a figurkę kupowałam mniej więcej wczoraj, przedwczoraj. Dół jest ok, nie bardzo zdradza robota. <clears throat> Znaczy załóżmy, że no pierwszy raz, no załóżmy, że przychodzi no jakiś koleś i patrzy, no i tutaj no średnio wypatrzyłby tutaj robota. <clears throat> Ale mimo wszystko, zwłaszcza przy skradzaniu tutaj są takie dwie dziury, widzicie, mogę wsadzić sobie palec, <clears throat> które po prostu psują ten dół. No ale trudno. Jest to jest. Jak jesteśmy przy porównaniach, to jeszcze porównanie z Energon Skywarpem i z białym padem od PlayStation 3, bo mogę. Przejdźmy do transformacji <clears throat> tryb nogi, bo w sumie to jest czterozmienna figurka. Bo może się jeszcze zmienić w tryb ręki. To jest bardzo fajne. No więc pierwsze co ja robię, to odciągam ten element, który jest głową. Bierzemy to tu. Wyciągamy ten cały wielki bolec klikający, który był w klacie. Tutaj odciągamy te elementy, które później będą stopami. I widzimy tutaj taki port. Wsadzamy to ten element, który, jak mówiłem, jest dodawany do każdego deluxa i dostajemy dość ciężko to nazwać majestatyczną nogą, bo nawet uda to nie ma. Co mnie wkurza. Udo tworzy Voyager, który jest jednocześnie korpusem zielonej latarni, <clears throat> korpusem kombajnerów. No więc jest to zwyczajnie nudne, zwłaszcza słabo przedstawia się stopa. Spodziewałem się, że właśnie stopa będzie lepiej wyglądać, a <clears throat> dłoń gorzej. No ale może przejdźmy do transformacji, do trybu <clears throat> robota. Pierwsze co robimy, ja przynajmniej lubię robić, żeby mieć to w końcu z głowy. <clears throat> Rozszczepiamy stopy, które, zwłaszcza te dwa elementy, strasznie mocno się trzymają i ciężko to rozszczepić. Mówiąc o odchodzącej farbie, chodziło mi głównie tutaj. Widać wyraźnie, że jest to białe. Chowamy ponownie to do klaty. Zabieramy ten element tworzący cały kokpit, jeśli w ogóle jakiś tutaj jest. Bierzemy ręce tutaj. <clears throat> Bierzemy głowę tutaj. Swoją drogą to strasznie wygląda jak rosyjska czapka. Zwłaszcza to logo Autobotów w miejsce czerwonej gwiazdki. I trzeba sobie podnieść kamerkę. Dobra, kamerka już podniesiona. <clears throat> I te elementy są zbudowane podobnie, co ma zbudowane tak nogi Generations. Jak mu to było? Hound? Czy jak mu tam... Nie, to nie był Hound, kurczę, jak on się nazywa? No ogólnie jego recenzja jest na kanale, nie będę go... Chodzi o takiego zielonego gościa, który był głównie remoldem Trailbreakera, czy Trailcuttera, czy jak mu tam... <clears throat> No i też po prostu prosi o nową wersję żartu z Tato, tato, kup mi loda! Myśli synek, że sam bym nie zjadł loda, ale niestety stać nas tylko na browara. No ale dosyć żartów i transformujemy nogi. Noga mi musiała odpaść. I po około 2 minutach mordowania się z tym transformerem w końcu mam gotowy tryb robota. Jeszcze tylko wspomnę, że transformując z robota w tryb pojazdu bardzo łatwo zapomnieć o rękach, o umiejscowieniu rąk i głowy. Co zwłaszcza w rękach jest denerwujące, bo nie można tego później poprawić. I tryb robota prezentuje się świetnie. <clears throat> Pomijając ten plecaczek, który zwłaszcza przy moim oświetleniu <clears throat> strasznie psuje całość i wygląda <clears throat> jakby rok był gruby. Nie, on nie jest gruby. Jest bardzo umięśniony. W ogóle jest to strasznie umięśniona figurka. <clears throat> I bardzo dobrze grają tutaj elementy, które z trybu pojazdu. Chodzi mi przede wszystkim o te elementy na ramienniku. Jest tutaj bardzo ładny napis Police, te baki. <clears throat> Ty tak sobie to jakoś dziwne, nieważne. Jedyne, co mi przeszkadza bardzo w tym trybie, to te elementy, które później da się nawet przeżyć, ale naprawdę brakuje, żeby to się był dodatkowy staw, który by to zamykał. Ale to jest Generations, a nie takie na przykład Reveal the Shield, które może sobie pozwolić na szczegóły. <clears throat> No co ja... A no właśnie, poza... A nie, przede wszystkim to. To nie jest zwykła figurka. To według mnie najbardziej wyróżniało Rooka. Takie oto działka. Jak nie trudno zobaczyć, wystarczą tylko te elementy na rękach, <clears throat> które świetnie współgrają z figurką, <clears throat> aby zrobić jakąś bardzo dynamiczną pozę. Ale mimo wszystko może przejdźmy szybko sobie przez pozowalność. Głowa jest w stawie obrotowym, ale przez elementy właśnie takiej ala szyi, które średnio się komponowują. Może tylko robić 360. No dobra, może i trochę chodzić na boki. Swoją drogą mam bardzo ładnie pomalowaną twarz. Nie jest tutaj w ogóle sporo nawet farby, jak na taką figurkę, <clears throat> która, jak ta Hasbro, która słynie wręcz z tego, że ma dość tanie figurki. Mam tutaj staw kulkowy, więc 360, no ogólnie taki typowy zakres. Mamy łokieć 90 stopni, trochę luźnawy, zwłaszcza patrząc na te szczegóły takich zębatek i powiedzieliśmy już tutaj ratcheta, czyli klikający staw, na przykład taki w tym porcie, który ma kilka ustawień. No, mam nadzieję, że łapiecie, o co chodzi. Tutaj mamy obrót, który jest bardzo popularny w obecnych latach. Równie popularny też obrót <clears throat> w udach. I przechodzimy do nóg. Szpagat mamy, więc bardzo fajnie. Nie ma tu zbyt wiele elementów zahaczających. Swoją drogą nogi wyglądają dość średniawo. Tutaj są takie chude, a tutaj bardzo kwadratowe. I tutaj możemy zrobić, czekajcie, kopniak, wręcz w stylu Jackie Chana czy Chucka Norrisa. Tylko tam noga jest trochę ciężkawa i opada. Niestety taka jest obecna klątwa stawów kulkowych. No i wracając do tego, w tył raczej nie za bardzo damy radę, chyba że to odsuniemy, ale ja wolę już mieć to, bo to jest fajny plecaczek. Optimus Prime to nie jest, żeby tak bardzo lubię plecaczki, ale w sumie to jest pierwsza figurka Rooka. I według mnie wychodzi nieźle, ale później będzie ocena końcowa. W stopach mamy taki obrót, który bardzo się przydaje w pozach, zwłaszcza jako jest Rook bardzo wygląda na takiego typowego glinę, niczym Prowl, <clears throat> więc to się na pewno przyda. Mamy też, ale to bardziej z transformacji średnio się to przydaje, taki staw. Ale można na przykład zrobić tak. No mówię, to się średnio przydaje. No i może teraz przejdźmy do jednego z właściwie najważniejszego akcesorium Rooka, czyli tej <clears throat> ręki. Elementu dodawanego, no nie jak mówiłem już, nieważne. Nie będę tego powtarzał kilkanaście razy. Największym problemem jest wyciąganie palców. Tutaj widzicie jakieś tam detale. I I to jest trudne przy pierwszym razie. Ja przede wszystkim próbowałem, no właśnie, no siłą wyciągać, ale to jest trudne. Za pierwszym razem polecam złapać od boku kciukiem i... No i widzicie, od razu wyciągnąłem. No i teraz jeszcze bierzemy to, kciuk, w którą stronę chcemy. No i mamy pięść bardzo ładną. I jak dla mnie można spokojnie kupić dwie figurki tylko po to, by mieć taki efekt. Ogromna pięść. Mój Boże, jakie to genialne. Droga broń może nie wygląda tak fajnie, ale zauważyłam o dziwo, że w ten sposób to dane wygląda całkiem nieźle. Nie? Ja wiem, że nie. Swoją drogą Rook jest cały taki klockowaty, co bardzo dobrze współgra z stylistyką a la G1, którą ta seria próbuje utrzymywać. No i muszę przyznać, że no, jak dla mnie warto bardzo kupić tą figurkę. Kosztować się te 70 czy ileś tam złotych, ile zależy się od tego, jakim jesteście sklepie. I czas na porównania. Tutaj obok swojego koleżki Fallbacka z Reveal the Shield, którego widzieliśmy już wcześniej. I chyba teza, że nam się zmniejszają deluxy, powoli zaczyna być prawdą. Tutaj wraz z panem od PlayStation 3. Tutaj obok ponownie Energon Skywarpa. Jeśli nie wiecie, czemu porównuję go z nim, to od razu odpowiadam. Bo tryb pojazdu Rooka początkowo brałem za łazik kosmiczny. Tak wiem, dziwne, ale on na serio tak wygląda. To ostatni Transformer, jakiego kojarzę <clears throat> i miał podobny tryb, to Ultra Magnus. I właściwie jeśli chce, znaczy Ultra Magnus Animated. Jeśli chcecie, możecie sobie przerobić, możecie kupić i przerobić Rooka na Ultra Magnusa. I tutaj ostatnie już porównanie z potężną puszką picia. No więc na koniec, naturalnie ostateczna ocena. <clears throat> Rook to świetna figurka. Świetna. Może nie, żeby zacząć kolekcję Transformers, chociaż na chwilę obecną, bo na chwilę obecną jest bardzo drogi. No i <clears throat> mimo wszystko prezent jest mocno niepodstawowy. Chodzi mi przede wszystkim o te dziury w rękach, dość nienaturalnie ułożone, bo właściwie nie znam ani jednej figurki, która miała. To znaczy się nie znam ani jednej obecnie nowej figurki posiadającej tego typu dłonie.